Taka łazienka tym razem. Trochę docinania było, kombinowania, ustawiania. Jeszcze tutaj mam nad drzwiami nie zrobione tylko. A to już jutro. Tu taka ścianka przedłużona, to do drzwi. Jest tu oczywiście prysznic. Tu będzie L E D. Zostawiona przerwa na L E D, na listwę. O, jakoś tam. Ciężko się te płytki klei, te podłogowe, no. Tak w pionie, bo trzeba kombinować z taśmami, klinami, bo one powyginane. Te płytki są taka wnęka, nie wiem, może jakaś szafka będzie z czasem. Na razie Pekin. Jutro to dokleję, to jeszcze trzy puszki muszę wykuć. Jutro doklejenie tej ścianki i szpachlowanie sufitu. Tutaj okno też będzie malowane. Pomału trzeba kończyć tą nierówną walkę. No jeszcze odpływ o kurczę, jeszcze nie zapomniałem się zapytać, czy będzie płytka, czy listwa. Nie. Tak to. Narożnik zabezpieczony oczywiście, żeby go nie uszkodzić.